Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Aneta i witam Was na moim kanale. Dziś przychodzę z recenzją najnowszego launchu od marki Creed i jest to zapach Carmina. Zapach, który wyszedł kilka tygodni temu. Ja sama osobiście miałam przyjemność uczestniczyć w premierze tego zapachu w Londynie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście urywek z tego wydarzenia, koniecznie odsyłam Was na mój Instagram. Tam znajdziecie zdjęcia oraz reele, gdzie zaprezentowałam, jak to przebiegało, jak to wyglądało. Carmina bardzo mnie zaintrygowała. Kiedy tylko się dowiedziałam o premierze tego zapachu, byłam bardzo, bardzo zainteresowana. A tym bardziej, kiedy odczytałam nuty zapachowe tych perfum, bardzo mnie zdziwiły, jak również zaintrygowały. Dlaczego? Dlatego, że markę Creed znam nie od dziś. E, raczej e, ja odbieram tą markę jako bardzo elegancką, gustowną, e, nie przesadzającą, nie wybrzmiewającą e, zbyt nachalnie swoimi zapachami, ale w tym wszystkim jest urok, jest klasa, jest gust, jest szyk i to mi się bardzo, bardzo w marce Creed podoba. Kiedy, tak jak wcześniej wspomniałam, odczytałam nuty zapachowe tego zapachu, troszeczkę mnie zdziwiły, ponieważ e, chociażby czarna wiśnia e, to składnik, który nie za bardzo moim zdaniem pasuje do Creeda, ale oczywiście wszystkie marki e, idą z trendami, teraz wiśnia jest bardzo modną nutą zapachową e, i oni zapragnęli przedstawić wiśnię w swoim wydaniu. I czy to się im udało? Myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej. Ja sama osobiście już miałam przyjemność cieszyć się tym zapachem. Kilka razy nanosiłam na siebie te perfumy po to, ażeby zrecenzować Wam ten zapach jak najlepiej. Mam tutaj ze sobą broszurkę, którą dostałam na evencie, która przedstawia kobietę w pięknej, fuksjowej sukni, która, e, która faluje, która unosi się i to ma przedstawiać e, sillage, czyli projekcję tych perfum. To, jak one pięknie za osobą noszącą unoszą się, roznoszą ten aromat e, i Dzielą się tym zapachem z otoczeniem. Jeżeli chodzi o skład tych perfum, nuty głowy to różowy pieprz, czarna wiśnia, szafran, nuty serca to róża majowa, fiołek, peoni, peoni, czyli piwonia, drzewo kaszmirowe, nuty bazy to dym, czyli kadzidło, myrth, ambra i piżmo. I tak jak wcześniej wspomniałam, nuty zapachowe niesamowicie mnie zaintrygowały, dlatego że są to składniki, które ja bardzo, bardzo lubię w perfumach. I jeżeli chodzi o flakonik, flakonik jest również w kolorze fuksjowym, przezroczyste fuksjowe szkło z pięknymi złotymi emblematami. Wygląda to bardzo ładnie, bardzo kobieco, uroczo. Zapach sam w sobie to zapach na pewno stuprocentowo kobiecy. Niby może być uniseksem, ale ja sama osobiście uważam, że dziwnie by to pachniało na mężczyźnie. Ja stawiam tutaj na kobiecość i moim zdaniem tutaj w tym flakonie jest sto procent kobiecości. Zapach, który otwiera się pięknym aromatem wiśni. Tutaj ta wiśnia jest bardzo naturalna. Ona nie jest w żaden sposób syntetyczna. Jest to taki w moim odbiorze sok e, wiśniowy, który nasza babcia e, trzyma w piwnicy i później my mieszamy ten sok z wodą. Ja tak odbieram tą wiśnię. Po kilku sekundach wyłania się pieprz oraz szafran, dodając tutaj lekkiej ostrości e, i zarazem, co mi się tutaj od razu pojawia, to balsamiczność. Ja odbieram tutaj taką kremowość, balsamiczność, lekką pudrowość. Przypuszczam, że to dzięki e, kwiatom e, w nucie serca. Zapach, który niewątpliwie jest zapachem różanym. Tutaj róża jest jak najbardziej widoczna. Ona jest całym bogactwem tych perfum i w, tutaj w tym otoczeniu wiśni, tych ostrych nut bardzo pięknie wybrzmiewa w taki dżemowy, troszkę konfiturowy sposób. Ja, jeżeli mogłabym porównać ten zapach do jakichś innych znanych perfum, to tutaj vibe Deliny jest bardzo, bardzo podobny, z tym, że Delina idzie w bardziej w takim Rabarbarowym kierunku, liczi, rabarbar, natomiast tutaj spośród tej róży, róży kadzidlanej wyłania się wiśnia i taka z takim lekkim, zadziornym pieprzem, bardzo bogatym i e, takim konkretnym aromatem. Na mojej skórze zapach układa się pięknie, balsamicznie na mojej skórze, w pięknym otoczeniu wiśni oraz ciekawym akcentem żywicznym, który jest moim zdaniem dzięki myrth oraz ambrze. Zapach bardzo bogaty. Ja uwielbiam te perfumy. Mają w sobie niesamowitą, e, niesamowitą nutę takiej klasy i gustu, ale z fajnym akcentem takich tych właśnie owoców, tej wiśni. E, jest niesamowicie przyjemnie. Powiem Wam szczerze, że pierwszy mój odbiór tego zapachu był taki dość neutralny. Nie był za bardzo za tym zapachem oraz przeciw temu zapachowi. E, powąchałam je i uznałam, że Creed mógł troszeczkę bardziej się postarać, ale z czasem, z każdym dniem, kiedy coraz częściej nakładałam na siebie ten zapach, wyciągałam z tego zapachu e, to, co faktycznie powinnam od razu wyciągnąć. Ja niewątpliwie uważam, że perfumy trzeba testować kilka razy. Nigdy nie sugerujcie się pierwszym odbiorem perfum, dlatego że to jest bardzo mylne. My mamy różne fazy, różnie odbieramy, kobiety szczególnie problem mają różnie, pracują nam różnie hormony, e, nakładamy też różne balsamy na siebie, różne kosmetyki, które również pachną w różnymi aromatami. I ja e, po kilku razach niesamowicie przekonałam się. Bardzo Wam polecam, abyście przetestowali ten zapach. Nie wiem, czy jest to zapach do kupienia w ciemno. Raczej sugerowałabym, e, ażeby najpierw przetestować te perfumy, natomiast później skusić się na e, pełną flaszeczkę, jeżeli faktycznie polubicie ten zapach. E, Perfumy, jeżeli chodzi o trwałość, na mojej skórze do pięciu sześciu godzin. Raczej trzeba później je poprawiać. Na pewno na skórze zatrzymuje się taka ładna, kremowo-wiśniowa chmurka. Z tym, że jeżeli chcecie faktycznie, żeby ten zapach projektował, trzeba nanieść po kilku godzinach ponownie na siebie ten zapach. Dajcie znać, czy już testowaliście Carminę. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, co uważacie na jej temat. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!